Hit the road, Jack, and don't you come back. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Siemanko, z tej strony SlaYx i Biustek. Siema.
No cześć, no cześć ponownie.
Eee, będziemy omawiać teraz karty z drugiego skrzydła, który ukaże się za tydzień. No i dobra, na pierwszy ogień idzie e, druidka płomieni. I tak, laska e, może wejść na dwa sposoby. E, przemień stronnika w pięć dwa lub w dwa pięć. E, I teraz tak, no myślę, że laska jest y, całkiem spoko. Jeżeli wchodzi zatrzymany i y, może wejść dwa pięć, to jest to całkiem dobra opcja za y, zatrzymany, co nie? Y,
No jest to, no jeśli można, taki prosty rachunek się robi zawsze, że dwa plus pięć, w sensie atak plus obrona, sprawdzamy, to jest równe siedem. Jeśli jest większe od podwojonego kosztu karty, no jeśli ta liczba jest podwo-, większa od podwojonego licz-, kosztu karty, no to jesteśmy w domu, bo to znaczy, że karta jest w porządku, a przynajmniej jest, no jest co najmniej w porządku, albo i dobra.
mhm. No dobra, a y, jest to jakaś różnica, no, no bo dużo lepsza karta jest dwa pięć niż pięć dwa.
No tak.
Y, jest jakaś różnica w tym, ile ma defa, ile ma ataku?
No wiadomo, lepiej, żeby w-, w-, stronnicy mieli tak mniej więcej, powiedzmy, tyle samo ataku, co ich koszt, a o jeden więcej obrony.
No bo wulkaniczny furiat jest pięć na jeden zatrzymany, to by wychodziło, że też jest spoko, bo jest stary e, <laughs> sześć, sześć, no nie zatrzymany.
Jeśli to jest taka możliwość. Tak, tak, no to powiedzmy, że no, zresztą to już omawiałeś kiedyś w swoim filmiku, wszyscy, którzy mają jeden życia, to syf. I to, to syf.
Tak, dokładnie.
I tak to można podsumować.
E, dobra, no w każdym razie ta druidka, co nie? E, ta druidka, e, jeżeli to będzie tak jak z tym e, po prostu e, drzewem wojny, czy czymś tam, no to po prostu będą krążyły słuchy po prostu, że ktoś wszedł pięć dwa.
E,
Zawsze będzie wchodził dwa pięć, no bo to jest dużo <laughs> lepsze value, nie? I nie umrze od byle czego, a będzie nieźle chronić od agro, nie?
tak, tak.
Tylko ciekawy jestem, czy siebie przemienia i wchodzi na, na pięć dwa albo na dwa pięć, czy innego stronnika przemienia.
Myślę, że siebie tutaj, tutaj jest, jestem prawie tego pewien, no to było bez sensu inaczej.
Mhm. Tak, też tak myślę.
Ja myślę, że po prostu opis jest w takim razie niedokładny, ale idea jest taka, jak mówię.
Właśnie, jak ty to masz po angielsku?
Transform into a five two minion or a two five minion.
Mhm.
Czyli zamień w takiego miniona pięć dwa lub tak.
Zamień w stronnika, właśnie, nie doczytałem tego w, nie? Bo e, ja, jakby było przemień stronnika w dwa pięć albo e, pięć dwa, to by było zajebiście. Gościu sobie wystawia Iserę i nagle jeb, nie? <laughs> Zamieniasz ją w pięć dwa.
No nie, no <laughs> no nie żartujmy sobie.
<laughs> Dobra, dobra, lećmy dalej.
<laughs>
Okej, tutaj mamy laskę zatrzymany, która się kombi z talią smoków, bo e, jeżeli e, wchodzi do gry, otrzymuje plus jeden, plus jeden, jeżeli masz w ręku smoka, i wtedy jest zatrzymany trzy na pięć, tak jakby się rzucali takiego e, Senju bez e, taunta zatrzymany zamiast za cztery, no jest bardzo silna, nie? Co o tym myślisz?
Tak. Myślę, że można ją nawet traktować dokładnie jak Senjinu, bo wychodzi właśnie z tempem, wychodzi wcześniej o jedną turę, więc w sumie traktować można ją tak, jak ta, jakby była takim tauntem, bo jest potem, jest przed innymi stworami, które mogłyby wyjść w następnych turach i które chcielibyśmy powstrzymać potem.
Tak, ale ogólnie y, nawet jak, no, nawet jakby nie było, wiesz co, talii smoków, co nie, to y, jest i tak całkiem dobra, stary.
No, możemy powstrzymać tempem po prostu. Tak, tak.
Y, zobacz, zatrzymany w tej chwili mamy najlepszego, y, to jest czołg, który jest trzy na cztery i y, po prostu jeszcze mamy dalej zbożowego golema, który jest y, dwa na trzy i dwa na jeden, czyli tak jakby był y, cztery na cztery, co nie, w, te, w tej e, kombinacji, nie?
Mhm.
Ale e, no myślę, że ona będzie w czołówce tak czy siak, po prostu świetna karta do każdej klasy.
Tak. No do talii smoków idealna.
Myślę, że będzie bardzo dobra.
No, jeśli będziemy zaczynali partię talią smoków, to każdy będzie chciał ją mieć, myślę, w ręce, bo to jest no potęga.
Tak, też tak myślę, bardzo dobra. Dobra, dalej lećmy. Szef chochlików. Za każdym razem, gdy ten stronnik zostanie zraniony, przyzwij chochlika jeden jeden. Znowu z tymi zranieniami, ale zobacz, świetna trójka.
No już.
Mówiliśmy przed chwilą o tym ciele dwa cztery. Jest demon, do Demon Locka stary, no świetny i przyzywa, wiesz co, chochliki. No nie, yy, myślę, że jest świetny i że będzie grany na pewno. Jak nie w, no w Handlocku myślę, że, że nie, bo tutaj to raczej nie, ale w Demon Locku i w Zoo jest duża szansa, że, że się pojawi, bo może jak nie umrze na hita, no to wiesz, zawsze coś rozbije, na przykład z pola, albo przeciwnik, wiesz, cztery życia to nie tak łatwo ściągnąć jak dwa albo trzy, nie?
No nie, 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 nie. Tam nie ma. Tak, tak. Tak.
Więc jest duża szansa, że zrobi jeszcze większe value, czyli Razem z tym chochliczkiem wejdzie sobie na y, trzy pięć.
Tak, myślę, że masz rację. Tak. Tak, właśnie. Ja sądzę, że ma, s-, s-, y, masz o tyle rację, że właśnie w zoo przecież ciągle kombimy karty, staramy się dodać im trochę ataku, jednocześnie chcemy, żeby przeżyły, więc tutaj zawsze myślę, ten jeden chochlik to będzie przyzwany.
I to... No. Dokładnie. E, dokładnie. I sto procent tutaj będzie przyzwany jeden chochlik, a może nawet dwa, co nie? E, I to dopiero jest ciekawe, bo e, on sto procent wchodzi tak jakby był trzy na pięć. Myślę, że bardzo silna kolejna karta z dodatku.
Tak.
No dobra.
I proszę mów.
E, ostatniego mamy Majordomusa. Executusa. Polski po prostu niszczy, stary. E, Agonia, zastąp swojego bohatera Ragnarosem, władcą ognia.
<laughs> To nie jest lepiej po angielsku.
No dobra. No i co o tym powiesz?
Według mnie, no niby ciekawe, no taka wiesz, jak, jak jesteś, jak się nie znasz na Hearthstone'ie, nie grasz dużo i tak powiedzmy grasz dla zabawy, no to fajnie tak zamienić się w Ragnarosa co jakiś czas, to nie? I tam za dwa many, za dwa many na, no, nawalasz po osiem damage'a, tam kogokolwiek, no niestety on tam na farta strzela.
To samo chciałem powiedzieć. Wow, jestem Ragnarosem.
No ale jest to, jest to zabawne. Jednak wielką, wielkim minusem Ragnarosa jest to, że ma tylko osiem H P. I no,
No i to jest fakt. I na przykład moim zdaniem kolejna sprawa jest taka, że y, nie jest tak jak w przypadku y, Jaraxusa, że wrzucasz za dziewięć many i po prostu wchodzi ten gościu y, z, od razu z tym piętnaście H P, zamieniasz go od razu, tylko ten gość dopiero musi y, umrzeć, żeby ten, żeby dopiero e, pojawił się ten Ragnaros, nie? A w tym czasie gościu może olać wbijanie tego siedem damage'a na naszego Majordomusa, tylko od razu wklepie tam osiem w nas i dziękuję.
może się też tak okazać.
No, ale jest na przykład sprawdzone info, że jak rzucisz, jak jesteś już Ragnarosem i rzucisz na siebie Alekstazę, to zmienisz sobie Hapsa na piętnaście.
Tak?
Tak, tak.
Ło Matko Boska Częstochowska, co to jest?
Ostatnio...
No to w takiej sytuacji z-, zmieniam opinię na temat tej karty.
Tak, no tylko musisz przeżyć, nie? No, powiem ci tak, że do, to już jest potwierdzone przez tam deweloperów i e, no ja ci powiem, że jest szansa, że on będzie grany we, we Freeze Mage'u, bo e, stary, no gościu sobie go wrzuci w dziewiątej turze, no i jak go ubije, zmieni się w Ragnarosa i ma kolejną szansę, że wklepie gościowi osiem damage'a, nie?
<laughs> Właśnie, też o tym pomyślałem. No. No.
Jak będzie miał pusty stół, a y, też jest opcja, że wiesz to, że y, kolejna jakaś deska ratunku, nie? Jak będzie na przykład na jeden hapsa czy coś.
Tak, a jednocześnie no rzeczywiście tutaj Freeze Mage trzyma Ice Blocka. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, czy jeśli zginie Majordomo tu
Chyba nie będzie działał Ice Block. Coś takiego mi się wydaje, że, że nie będzie właśnie działał Ice Block. Żeby właśnie e, nie kombiło się super z, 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 z e, e, właśnie Freeze Mage'em, bo to już by było totalnie O P.
nie?
Tak. No dobra, no to jeśli nie będzie działał Ice Block, no to, to no ma to ograniczoną wartość w takiej sytuacji.
No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Dobra, dziękuję bardzo za to skrzydło. Trzymajcie się, hej.
No hej.